Poradnik Jak robić przekręty jest książką wielką, piękną, wielofunkcyjną. Gdyby istniały w naszej ojczyźnie tylko przekręty takie jak dziecięce, byłoby dużo lepiej, a bez przekrętów bardziej dorosłych żyłoby się nam może trochę przyjemniej, jaśniej i klarowniej. Zadziwia wielość, różnorodność, wieloaspektowość wyrazów tworzonych przez dzieci, ale także świeżość, swoboda interpretacji, które tworzy Rusinek. Jeśli krzyczą rodzice umyj te ręce, równie dobrze mogą mówić załóż te tenisówki. Dlaczego te tenisówki, a nie tamte? Odrobina dobrego humoru wynikająca z przekrętów jest czymś, czego nam potrzeba. Kiedy pójdziemy latem na grzybobranie, obyśmy nie znaleźli muchorowika. Wszystkie nowo tworzone wyrazy albo wyrazy dostrzeżone w innych wyrazach, jak ja gryz, ty gryz, jak wagaż, czyli bagaż wakacyjny, jak serek zwędzony, jak giełda starości, to przede wszystkim pretekst do słuchania dzieci, do rozmawiania z dziećmi. Ta książka jest bardzo prorodzinna.